Shame isn't that you did something bad or that you did something wrong.
To nie wstyd, że zrobiliśmy coś złego lub źle.
Shame is feeling that you are bad, that you're not a good human being, that you are a fake, that you're a fraud.
To poczucie, że jesteś zły, że nie jesteś dobrym człowiekiem, że jesteś fałszywy, jesteś oszustem.
Remember that this is the underlying feeling inside that dark part of the shadow.
Pamiętaj, że jest to uczucie leżące u podstaw tej ciemnej części cienia.
So shame is the feeling that you're not worthy, that you're unworthy, that you're a bad human being, that you're a bad creature.
Wstyd to poczucie, że jesteś niegodny, że jesteś złym człowiekiem, że jesteś złym stworzeniem.
So where did this come from originally?
Skąd się to pierwotnie wzięło?
Well, it comes from our Western mythology.
Pochodzi to z naszej zachodniej mitologii.
Do you slow down when you're driving and you see a police car in front of you?
Zwalniasz, gdy jedziesz i widzisz przed sobą radiowóz policyjny?
Do you slow down?
Robisz to?
Do you feel that you're about to be caught doing something wrong?
Czujesz, że przyłapano cię na robieniu czegoś złego?
This is part of that underlying sense of shame that all of us from the West share.
Jest to część podstawowego poczucia wstydu, które mamy na Zachodzie.
It is a feeling that we're born into because we are born with what Christianity calls the original sin.
Jest to uczucie, z którym się rodzimy, bo rodzimy się z tym, co chrześcijaństwo nazywa grzechem pierworodnym.
The original sin was that we did something bad in the garden and we were punished by God.
A grzech pierworodny powstał, bo zrobiliśmy coś złego w ogrodzie i zostaliśmy ukarani przez Boga.
We were punished eternally, cast out of the garden.
Zostaliśmy wiecznie ukarani, wyrzuceni z ogrodu.
And this is the key to resolving shame.
I to jest kluczem do rozwiązania wstydu.
This is the secret. If we can make our way back
To jest ten sekret. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj teraz ten kanał. Wkrótce znajdziesz tutaj kolejny post od jednego z Twoich najlepszych mentorów.